Kamil Kwiatkowski, witam i zapraszam na sport. Zaczynamy od piłki nożnej. Warta Poznań rozegrała drugi sparing na tureckim zgrupowaniu. Tym razem rywalem zielonych był czeski Slovan Liberec. Pierwszy strzał w tym spotkaniu padł już w drugiej minucie, ale niecelnie uderzał wówczas zawodnik Slovanu Liberec. Co ciekawe, Jakub Bartkowski wystąpił na pozycji środkowego obrońcy, a na lewym wahadle widzieliśmy z kolei testowanego przez Wartę Belga Mohameda Mezgraniego. Zieloni pierwszy strzał oddali w ósmej minucie za sprawą Martona Epela. Węgierski napastnik próbował stworzyć zagrożenie też parę minut później, ale skutecznie interweniował bramkarz, a następnie obrońca czeskiej drużyny. Kolejną sytuację Epel miał w dwudziestej czwartej minucie.
Okazję na dośrodkowanie, jest Marton Epel i tuż obok linii.
Tym razem jego strzał był zablokowany. Warta próbowała, ale to Slovan wyszedł na prowadzenie. W czterdziestej minucie po dobrej akcji Czesi wywalczyli rzut rożny, który krótko rozegrali.
Miguel Luis nie odebrał piłki, jest okazja dla Slovana. Jesteśmy już w polu karnym, no tu będzie szansa na strzał i mamy jeden do zera dla Slovana Liberec.
Po przerwie, po niedopatrzeniu ze strony zielonych szansę miał Slovan, ale zawodnicy z Liberca źle to rozwiązali. W pięćdziesiątej piątej minucie znakomitym podaniem prostopadłym popisał się Stefan Savić, a Mohamed Mezgrani był faulowany. Jedenastkę szczęśliwie wykorzystał Dario Wiesinger.
Rzut karny dla Warty. Jest Dario Wiesinger. I jest gol! Jest gol dla Zielonych.
Zawodnicy obu drużyn wielokrotnie popełniali przewinienia, a do końca meczu wynik już się nie zmienił. Warta rozegra jeszcze jeden sparing w Turcji. pierwszego lutego Zieloni zagrają z macedońską Szkendiją. Zmieniamy dyscyplinę. W piątek drużyna Enei Basketu Poznań odniosła wyjazdowe zwycięstwo z A Z S M A W F M Mickiewicz Romus Katowice. Mecz dwudziestej drugiej kolejki pierwszej ligi pomiędzy A Z S M A W F M Mickiewicz Romus Katowice a Eneą Basketem Poznań rozpoczął się dobrze dla gospodarzy, którzy mieli nawet siedmiopunktową przewagę, a po pierwszej kwarcie prowadzili dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch. Druga kwarta również była wyrównana. Poznaniacy pierwszy raz wyszli na prowadzenie na niespełna cztery i pół minuty przed przerwą. Po dwóch celnych rzutach wolnych Wojciecha Frasia na tablicy wyników było trzydzieści dwa do trzydziestu jeden dla gości. Pod koniec tej części dwoma trafionymi rzutami za trzy popisał się Iwo Baganc i przed drugą połową Enea Basket prowadziła czterdzieści trzy do trzydziestu dziewięciu.
W trzeciej kwarcie podopieczni trenera Przemysława Szurka grali nierówno, ale wygrali ją osiemnaście do czternastu i powiększyli przewagę do ośmiu oczek. Ostatnia kwarta przebiegła całkowicie pod dyktando poznaniaków, którzy w pewnym momencie mieli nawet dwudziestopięciopunktową przewagę. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem osiemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu siedmiu. Było to drugie zwycięstwo z rzędu i dziesiąte w sezonie dla Enei Basketu. Najwięcej punktów, dwadzieścia dwa, zanotował Wojciech Fraś. Center dołożył do tego dziewięć zbiórek. Oprócz niego jeszcze czterech poznańskich graczy zdobyło minimum jedenaście oczek. Następny mecz zespół Szurka rozegra dopiero siódmego lutego, kiedy we Wrocławiu zmierzy się z drugim zespołem W K S-u Śląska. Na Enea Stadionie odbył się charytatywny turniej brydża Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na stadionie Lecha Poznań przy Bułgarskiej odbyło się niecodzienne wydarzenie. Prawie dwieście osób zgłosiło się do rywalizacji w charytatywnym turnieju brydża WOŚP, którego jednym z organizatorów jest Park Tenisowy Olimpia.
Główną ideą naszej imprezy jest oczywiście wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. My jako Park Tenisowy Olimpia z prezesem Krzysztofem Jordanem na czele zdecydowaliśmy się zorganizować wielki charytatywny turniej brydża, ponieważ nasz szef jest wielkim pasjonatem <laughs> brydża i również posiadamy w naszym klubie sekcję sportową brydża i aktywnie uczestniczymy w tych rozgrywkach.
Opłaty wpisowe oraz wszystkie środki uzbierane w trakcie tego wydarzenia zasilą sztab WOŚP.
Za tym się kryje dużo dobrej, oddolnej inicjatywy ludzkiej. To nie jest akcja, która jest na kimś wymuszana od trzydziestu dwóch lat. Ludzie sami z siebie garną się do tego, żeby wesprzeć bliźniego, wesprzeć drugiego człowieka. Na ogół to chodzi o wsparcie dzieci, chociaż w tym roku hasło jest gramy dla dzieci i dla dorosłych i, i dbamy o płuca po pandemii. Ale generalnie chodzi o to, że wesprzeć bliźniego i to w taki sposób wyprzedzający, bo zadbać o wyposażenie szpitali, placówek leczniczych w sprzęt, który pomoże zadbać o nasze zdrowie. No, nic piękniejszego jak taka właśnie dobrowolna, wolontaryjna działalność.
Jest to pierwsza edycja, taka spontaniczna, spontaniczna akcja. Zdecydowaliśmy się w taki no, nietypowy sposób wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, że jesteśmy na stadionie Lecha. Do tego smaczku dodaje rywalizacja w ramach Brydż Ramy, gdzie zawodnicy Lecha Poznań i Warty Poznań będą ze sobą rywalizować tym razem w brydża. Natomiast oczywiście nie będą to prawdziwi piłkarze, tylko wybitni brydżyści.
Oprócz rywalizacji zgłoszonych graczy, wśród których znalazł się także prezes Parku Tenisowego Olimpia Krzysztof Jordan, odbyło się wspomniane nietypowe starcie derbowe. Brydż Rama z udziałem ośmiu mistrzów brydża reprezentujących Lecha oraz Wartę. Uczestnikom wydarzenia została pokazana również wiadomość od założyciela i prezesa Fundacji WOŚP Jerzego Owsiaka.
Wiem, że będziecie grali w brydża, że jest to wielki turniej, ale przede wszystkim miejcie w sobie bardzo pozytywne emocje, niech wygrają najlepsi, ale w ogóle, że gracie i że gracie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to już jest wspaniała rzecz, moi drodzy, a więc cztery piki. Kto da więcej? Nie, to wy dajecie więcej, a ja po prostu podtrzymuję was ogromnego ducha sportowego. Walczcie, wygrywajcie i bądźcie razem z nami.
trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się w niedzielę. To wszystko w tym serwisie. Kamil Kwiatkowski, dziękuję i do zobaczenia.